Dolina Kuźni. Od strony rdzawej pustyni zawiał mroźny wiatr, niosąc czerwony piasek na zrujnowane ulice. Wył wśród wypalonych szkieletów, wielkich budynków i choć na chwilę oczyścił powietrze z toksycznego przemysłowego smogu. Murdoch mógł teraz zobaczyć koniec ulicy. Widział elementy konstrukcji sterczące z wypalonej skorupy rafinerii, niczym odłamki kości wystające ze złamanej nogi. Dwa tygodnie temu kontrolował ten budynek wraz ze swymi złotymi lwami. Później zostali wypchnięci. Dzień po dniu, budynek po budynku, wypierano ich na tę zbombardowaną ulicę. Teraz było spokojnie. Pierwsza przerwa w walce, trwającej nieprzerwanie przez dwadzieścia cztery godziny. To mu się nie podobało. Kapitolczycy coś planowali. Zastanawiał się, kiedy i gdzie nastąpi kolejny szturm. Powietrze zabrzmiało smutnym dźwiękiem harmonijki, na której ktoś wygrywał starą melodię. Murdoch rozejrzał się dookoła. Na instrumencie grał żołnierz piechoty, siedzący na stercie gruzu. Odpięta maska przeciwgazowa wisiała przy jego hełmie. Wyglądało to tak, jakby ktoś mu zerwał skórę z twarzy. W pobliżu grajka siedziało dwóch innych piechociarzy. Podgrzewali nad ogniem hełm pełen wołowej konserwy. Jeszcze inny gotował na małym gazowym palniku herbatę. Na jego kolanach leżał na wpół rozłożony charger. Przy ogniu, czytając list z domu, leżał na kocu inny żołnierz. Trzech kolejnych grało w karty o papierosy, rozmawiając przyciszonymi głosami. W zmarszczkach ich wychudłych twarzy malowały się głód i zmęczenie. Powietrze miało gorzki, metaliczny posmak, który Murdochowi przypominał smak żółci. Był wyczerpany i niesamowicie zmęczony. Podczas sprawdzania przedpola stać go było jedynie na otwarcie oczu i nieznaczne wyprostowanie pleców. Wszystko szło źle. Nie było dość jedzenia, amunicja była na wyczerpaniu, ludzie byli zmęczeni ciągłą walką. Zastanawiał się, dlaczego Ministerstwo Wojny w ogóle ich tutaj wysłało. Dolina Kuźni była duża. Była największym kompleksem przemysłowym w całym Układzie Słonecznym. Kapitol nigdy jej nie odda, a Mars był ich planetą. Mogli po prostu rzucać do walki coraz to nowych żołnierzy. Ich armia była znacznie większa, trzeba było się nad tym zastanowić.
Na początku walki wyszkolenie i zaciekłość ataku Imperialu spowodowały, że bitwa została prawie wygrana. Ale w chwili obecnej była to już wojna na wyczerpanie, a w walce tego rodzaju Imperial nie mógł zwyciężyć. Murdoch wiedział, że nadejście rozkazu odwrotu było jedynie kwestią czasu. Starał się aktywnie zwalczać opanowujące go uczucie rezygnacji. Do momentu nadejścia rozkazu jego obowiązkiem było walczyć jak najlepiej potrafił. Zamierzał wypełnić swe zadanie. Uśmiechnął się do grupy młodych szeregowców, którzy grali w warcaby. Zamiast pionków używali kamyków. Plansze narysowali bagnetem na ziemi. Oparł się o ścianę, pokręcił głową i naprężył mięśnie szyi. Zatrzeszczały stawy. Spojrzał ponad murem. Ludzie z jego drużyny drzemali w ruinach domu. Broń trzymali pod ręką, gotową do użycia. Zamknął na moment oczy. Walczył z falami senności. W smutny ton harmonijki wdarło się brzęczenie jakiegoś owada. Leniwie machnął ręką. Potem zdał sobie sprawę, że to nie owad. Na nogi, chłopaki! Wrzasnął, chwytając swojego inwajdera. Chłód karabinu pod palcami przywracał poczucie bezpieczeństwa. Murdoch odwrócił się i spojrzał w niebo. Śmigłowce leciały tuż nad spalonymi zabudowaniami. Klęknął i wystrzelił w ich kierunku serię pocisków. Kule dziurawiły burtę helikoptera nawet wtedy, gdy odsunęły się boczne drzwi i wyskoczyli z nich ciężko opancerzeni żołnierze Kapitolu. Wszędzie dookoła żołnierze dopinali maski przeciwgazowe i chwytali za broń. Hełm pełen jedzenia wylądował w ognisku potrącony przez wstającego żołnierza. Karty i papierosy porzucono na ziemi. Murdoch z ulgą usłyszał, że reszta jego drużyny zaczyna strzelać. Harmonijka umilkła. Rozbrzmiała bitwa.